Krótko mówiąc, klub się rozsypuje. No, jeżeli przez 3 lata ostatnie dostawaliśmy tam pieniądze w granicach 80 tysięcy, a teraz ostatni rok było 85, a teraz dostaliśmy 50, no to jest 40% obcięta dotacja. No, bo rozsypało się wszystko.
Klubów w gminie Wiązowna jest bardzo dużo i nie na wszystkie można dać pieniądze.
Uważam, że to fantastyczne działanie prekursora i trenera, pana Tomasza Grzybowskiego, daje świetne, świetne efekty i serdecznie jemu gratuluję i cieszę się, że to ma miejsce na naszej ziemi wiązowskiej.
Ale nie może być tak, że klub, tak jak pan tutaj był uprzejmy prezes zadać pytanie, co dalej z tym klubem i czy ten klub będzie wprost utrzymywany z budżetu. To nie jest klub, który jest klubem powołanym przez Radę Gminy, prawda, czy nie jest to klub nawet działający w strukturze Gminnego Ośrodka Kultury, tylko jest to samodzielny twór, na który Państwo się zdecydowali w obrębie członków założycieli. Podjęliście Państwo duże wyzwanie i dużą odpowiedzialność i nie możecie tak stawiać pytania.
Co się stanie, jeżeli 30 maja radni jednak odrzucą wniosek dotacji?
Konsekwencja jest jedna. Brak specjalistycznego sprzętu, brak w ogóle jakiego sprzętu do trenowania, do prowadzenia profesjonalnego treningu. Łączy się z tym, że wycofujemy drużynę i brak możliwości finansowania, w części współfinansowania drugiej ligi. Wycofujemy drużynę z drugiej ligi. Zwalniamy trenerów na pewno. Na pewno nie zgłaszamy zawodników, nie będziemy mogli uczestniczyć w zawodach organizowanych przez Polski Związek Tenisa Stołowego, czyli te najważniejsze zawody, najwyższa ranga tych zawodów, nie tam powiatowe, tylko po kolei, co przechodzą dzieci szczeble tych eliminacji. No ale przede wszystkim trening. Przechodzimy na totalną rekreację, nie na profesjonalny trening, myślenie o zdobywaniu sukcesów, tylko po prostu na pykanie się w piłeczkę celuloidową, której i tak nie ma, bo zostało nam paręnaście kartonów, także każdy będzie musiał ze sobą przynieść piłeczkę, jeżeli będzie chciał pograć.